Jakiego jedzenia bałaś się w dzieciństwie?
E, szpinaku.
Co jest twoją największą siłą?
Myślę, pasja do muzyki.
Jaka jest najdziwniejsza rzecz, jaką trzymasz w domu?
Myślę, że nie mam jakichś dziwnych rzeczy, może jakieś moje zabawki z dzieciństwa, które są śmieszne, ale jakichś dziwnych rzeczy nie kolekcjonuję.
Gdyby został ci rok życia, to jak chciałabyś go spędzić?
Podróżując i grając koncerty.
Mięso czy warzywa?
I mięso, i warzywa.
Na jakim swoim wieku chciałabyś, by zatrzymał się czas?
Myślę, że osiemnaście. <laughs>
Co najlepiej zapamiętałaś ze szkoły?
E, przyjaciół.
Jaki był najlepszy prezent, jaki dostałaś?
Mój kot, Łacia.
Czy jest coś, za czym wszyscy szaleją, a ty nie przepadasz?
Nie wiem, może za imprezowaniem, ja tak średnio.
Jaka potrawa powinna reprezentować Polskę za granicą?
Pierogi.
Jaka jest twoja ulubiona obciachowa piosenka?
Mam dużo ulubionych obciachowych piosenek, ale chyba e, moja piosenka, którą jest Guilty Pleasure, to Gangnam Style.
Po którym serialu najbardziej żałowałaś, że się już skończył?
La Casa de Papel.
Jakie błędy językowe u innych wkurzają cię najbardziej?
Ja sama dużo błędów językowych popełniam, także nie będę mówić.
Czym straszyli cię rodzice?
Że zabiorą mi telefon.
Jeśli mogłabyś w ogóle nie spać, to co byś zrobiła z zaoszczędzonym czasem?
Śpiewałabym i pisałabym piosenki.
W wykonywaniu jakiej pracy byłabyś kompletnie do niczego?
Mm, w organizowaniu czasu ludzi i w sprzątaniu. Jestem beznadziejna.
Co najbardziej lubisz w swoim ciele?
Mm, włosy.
Gdybyś miała być drinkiem lub napojem, to jakim byś była?
Nie wiem, może sokiem pomarańczowym, bo go lubię.
Na jakiej stronie w internecie tracisz najwięcej czasu?
Instagram.
W jakim aktorze lub piosenkarzu się podkochiwałaś?
Od dzieciństwa moja miłość to Zac Efron.
Gdybyś miała sklep, to jak by się nazywał i co byś w nim sprzedawała?
Sklep muzyczny u Ali. I sprzedawałabym w nim y, instrumenty.
Masaż pleców czy masaż stóp?
A masaż pleców.
Gdybyś mogła zapewnić sobie dożywotnie dostawy jakiegoś produktu, to co by to było?
Myślę, że kawa. To jest moje największe uzależnienie.
Czy coś zbierałaś albo kolekcjonujesz nadal?
Mm, kiedyś zbierałam karteczki, ale to chyba y, większość dziewczyn z mojego pokolenia. Ale już nie.
Jaki jest najprzyjemniejszy zapach, jaki znasz?
Kwiaty.
Których złych nawyków chciałabyś się pozbyć?
Chciałabym pozbyć się mojego zapominalstwa i zostawiania wszędzie wszystkiego.
Jak nazwałabyś swojego własnego aligatora?
Aligatora? Yy, nazwałabym go imieniem mojej siostry, Aleksandra. Jakoś pasuje mi imię do aligatora.
Jakie miejsce na świecie poleciłabyś do odwiedzenia?
Stany Zjednoczone.
No to pa, trzymaj się!